Dziękujemy Wam za te dwa dni spędzone na hali Orła Piaski Wielkie. Zakończyliśmy zmagania w Lidze Europy. Wiemy już, kto które miejsce zajął, wszystkie wyniki znamy. Znamy także wyniki głosowań na najlepszego zawodnika, a także najlepszego bramkarza. Sam strzelec wyłonił się oczywiście sam, ale zanim nagrody indywidualne, przejdźmy do nagród drużynowych. Zaczynamy od miejsca numer sześć i bardzo prosimy, aby ekipy po kolei podchodziły, ustawiały się jeden obok drugiego za jamnikami, przed jamnikami, które są przed Wami. I poprosimy teraz miejsce numer sześć, poprosimy zawodników ekipy K S Zakopane. Wielkie brawa!
Idź mu podaj, bo mu braknie, bo tam jest osiemnaście dzieci. A on wziął piętnaście.
Dziękujemy bardzo. Miejsce numer sześć, czyli ekipa K S Zakopane. Poprosimy już ekipę, która zajęła miejsce numer pięć, a tą drużyną jest drużyna T S Skalanka Skała. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo. Miejsce numer sześć, drużyna Skalanki Skała. Jeszcze raz wielkie brawa. A my jeszcze poprosimy zawodników z miejsca numer pięć, miejsce numer pięć, miejsce numer cztery już. To ekipa Tusz Luck. Wielkie brawa.
Dziękujemy bardzo. Miejsce numer cztery. Miejsce numer cztery to ekipa Dusz Luck, zespół drugi. Szanowni Państwo, zanim wręczymy nagrody za miejsca jeden trzy, chcielibyśmy wręczyć nagrody indywidualne dla najlepszego strzelca, bramkarza, a także najlepszego zawodnika, zaczynając od najlepszego strzelca, który wyłonił się sam i jest to zawodnik Piłkarskiej Akademii Skarżysko, Alan Schuster. Wielkie brawa! Poprosimy również najlepszego bramkarza, który został wybrany w głosowaniu, w którym brali udział wszyscy trenerzy. Najlepszym bramkarzem zostaje zawodnik ekipy Dusz Dolina, Rotysław Mazniczka. Wielkie brawa! I mamy jeszcze najlepszego zawodnika, natomiast najlepszym zawodnikiem został wybrany również zawodnik z ekipy Dusz Dolina, Pawlo Mojsow. Wielkie brawa! A skoro mamy już wręczone nagrody indywidualne, chcielibyśmy również przejść do podium i bardzo prosimy zawodników z miejsca numer trzy, Dusz Dolina. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo. Miejsce numer trzy, ekipa Dusz Dolina. Jeszcze raz wielkie brawa. My już poprosimy wicemistrzów z Ligi Europy, a drugie miejsce zajmują po meczu w ostatniej kolejce zawodnicy Piłkarskiej Akademii Skarżysko. Wielkie brawa!
Dziękujemy bardzo. Miejsce numer dwa, czyli Piłkarska Akademia Skarżyska. Jedna drużyna tylko jest bez pucharu i bez medalu, a to oznacza, że zwycięzcami Ligi Europy są zawodnicy, zawodnicy Akademii Piłkarskiej Rejsa. Wielkie brawa! A zwycięstwo w Lidze Europy wiąże się oczywiście z nagrodą dodatkową. Do zawodników Akademii Piłkarskiej Rejsa wędruje voucher w wysokości czterystu złotych na odzież sublimowaną od firmy M C Projekt.